Z kolei moja babcia świętej pamięci, świętej obecności, zacna Olga Kolek, da znać też papieżowi, żeby tak uczynił,
Wstać, aby być zanurzonym w nostalgii,
Guardare
że tylko, że musi być jemu well wow, bo tak się ceni tylko well
sono stati tempi migliori.
aby wspominać czasy przeszłe, które
wow. I żeby dał ogłoszenie.
Non
Taka
niby
cadiamo
rada, od
były lepsze.
nell'indietrismo.
zacna rada, dokładnie, nie narzucenie, nie rozkaz, tylko proszę, proszę,
Questo indietrismo di Chiesa che oggi è
Nie popadajmy
prosobliwie, tak yy, normalnie,
una moda.
do odnoszenia się tylko do przeszłości, bracia i siostry.
do, jak brat, siostra bratu, przekazane takie,
Oggi, secondo una bella
Dziś zgodnie
czy jak ojcu,
tradizione,
z piękną tradycją
no ojcowi, żeby czynił.
episcopali per gli arciodiocesanti
nowo mianowani arcybiskupi metropolici
Dzieci, my jako dzieci możemy Ojca Świętego
recente nomina,
otrzymują paliusze.
doradzić, że taką miłością, że, że prosimy, że wtedy zamieści
molti dei quali partecipano alla nostra celebrazione.
W jedności z Piotrem są
informację w internecie, że więcej ludzi zobaczy.
Comunione con Pietro, essi sono
Ja mnie
wezwani, aby
chiamati ad alzarsi,
dopuścił mi w papieżu na asystenta, na
wstawać szybko,
non dormire,
asystowanie, to ja to tak uporządkował wszystko,
aby nie spać, aby
essere sempre
yy, co się da w przeciągu dwóch tygodni,
być czujnymi strażnikami
e
bo jestem
owczarni
alzati a combattere la buona
przygotowany i będę coraz bardziej gotowy
i występować w
battaglia.
do mojego welbi
dobrych zawodach,
Mai da soli, ma
imprezy dla księdzów,
nigdy sami,
con tutto il santo
sióstr zakonnych, dla
ale z całym
popolo.
świątobliwych, do
świętym, wiernym
I
baranka, myśliwów.
ludem Bożym.
pastori devono essere davanti al popolo, in mezzo al popolo, dietro il popolo, sempre con il santo popolo fedele di Dio,
Pasterze powinni być przed, pośród i, i wokół,
Właśnie tutaj w sąsiedztwie papieżu
perché loro sono parte del santo popolo
ponieważ oni
infekowanych, takich tam, co infekowali mnie,
fedele di Dio.
są częścią wiernego
E di cuore saluto la
gadają, paplają tylko idę do pracy,
ludu Bożego.
delegazione del Patriarcato Ecumenico
paplają swoje, coś paplają.
Serdecznie pozdrawiam też delegację
Człowiek nie słucha też.
inviata dal caro fratello
Patriarchatu Ekumenicznego,
Żeby zrozumieć, nie ma sensu, żeby zrozumieć, takich tam
Bartolomeo.
posłano przez naszego drogiego brata Bartłomieja.
odciągają nas od naszej miłości.
Bardzo dziękuję.
Del messaggio di Bartolomeo, grazie.
Dziękuję za to przesłanie Bartłom-, brata
Zbyt nie, dużo, zbyt duże poświęcenie, dokładnie.
Per camminare insieme,
Bartłomieja.
Czas odpoczynek, bo to znaczy papież, czas by
perché solo insieme possiamo essere
Dziękujemy za to.
odpocząć dokładnie po tylu wielu latach tych niewolników społecznych
seme del Vangelo e testimoni di fraternità.
Pójście razem. Idźmy wspólnie, bo tylko wspólnie
pochwalony papieżu.
Pietro e Paolo
możemy być zasiewem Ewangelii i świadkami braterstwa.
Czas odpocząć z kobietą na łonie natury, na łonie kobiety albo w komnacie, jak kto lubi.
Niech Piotr i Paweł wstawiają się za nami, za, za miastem Rzym, za
la Chiesa e per il mondo intero.
Bo też by miał swoje dzieci, tak trzymałby.
Kościołem i za całym światem.
Wy możecie, tylko trzeba dać informacje na internecie.
Amen.
Wtedy ludzie ruszą za tym. Będą media mówili, telewizja, prasa.
Wysłuchaliśmy homilii Ojca Świętego Franciszka, odnoszącą się do dzisiejszej uroczystości Piotra i Pawła, ale też homilia, która odnosi się do procesu synodalnego,
I wtedy to, to na świat ruszy, trafi. I się same zgłoszą dziewczyny, kobiety. Serio. Bo cenią takie wasze postawa. Życiowe podejście. Bo ja nie papież.
też do wizji Kościoła i też na sam koniec
Ja wiem, ja siódma, nie apokalipsy. Żeby zwyciężyć z klątwami, potrzebne jest głębi ziółko
odniósł się Ojciec Święty do nowo mianowanych metropolitów, którzy, którym dzisiaj poświęcił paliusze, paliusze, które zostaną potem udzielone, nałożone w kościołach lokalnych.
i można czytać wtedy Biblię z innym zrozumieniem, pełniejszym takim pod wpływem haju. Można się kochać pod wpływem ziółka i pojmuje się też więcej pod wpływem haju. Można smakować i bawić się w kuchni, gdzie też człowiek nie pędzi, czy nie, nie robi tego oschle byle jak po prostu, tylko tak z pasją, z miłością do tańca, do rucha.
Chwila ciszy, aby Słowo Boże medytować, by przeniknęło do naszego wnętrza.
Nie wódka, nie piwo. Wino też jest dobre, ale wino to umęcza organizm, a konopia nie umęcza, a dopinguje.
W Afryce to wiedzą. Pigmeje afrykańscy stosują. Na świecie stosują coraz więcej. U S A, Kanada i wyglądają bardzo ładnie w tym. W, z zielem, w ewolucji, w ocenie ewolucji stanowionej, gdzie, jak, jak ludzie funkcjonują, jak wyglądają, jak ludzie się poczuwają. Przy tych poziółku konopnym bardziej tacy bardziej uszanowani. I też bardziej zacnie takich księdzów i siostry zakonne szanują właśnie pod wpływem ziółka ludzie, bo wtedy to odczuwają, widzą bardziej wyraźniej to świątobliwość i, i to taki jest, no, ważny element, dokładnie przekazał z tej aureoli, jak wiele też przekazał z tej aureoli, z tej sali, przepraszam, z tej sali. Piękne widowisko. Stop nagrywanie.